Siema, siema, moi drodzy, ale na samym początku musimy wybrać, słuchajcie, kata i ogólnie nazwiemy go, nie wiem, nazwiemy go, słuchajcie, biedak, coś takiego, słuchajcie, go nazwiemy. W każdym razie, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Rem i jest mega długa historia. W każdym razie zacznijmy od początku, słuchajcie. W tym odcinku, moi drodzy, założyłem zupełnie nowe baconowe konto, słuchajcie, które nazywa się biedak123PLT. I w tym odcinku, słuchajcie, udało mi się zdobyć linki do priv serwerów, słuchajcie, youtuberów i będziemy chodzić po różnych youtuberach, słuchajcie, i błagać ich o pety jako, słuchajcie, noob i biedak. I zobaczymy, słuchajcie, co takiego dostaniemy. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby na samym początku stawić koniecznie łapę w górę i suba z dzwonkiem oraz napiszcie, moi drodzy, w komentarzu biedak, to przyda wam, słuchajcie, serce. Oraz pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Discorda, Instagrama, Jeremi 2, słuchajcie, grupę w Robloxie i drugi kanał, słuchajcie, wszystkie linki w opisie. W każdym razie naprawdę zobaczcie ten odcinek do końca, bo coś czuję, moi drodzy, że naprawdę będzie ostra jazda, naprawdę. Bo naprawdę, słuchajcie, dzisiaj odwiedzimy wielu youtuberów i zobaczymy, słuchajcie, czy któryś z nich, słuchajcie, poratuje petem takiego nuba, słuchajcie, jak ja, który jest totalnym, słuchajcie, nubem w ogóle. W każdym razie, zobaczcie, mam dokładnie jednego peta, to jest takie przykre, słuchajcie, czemu? Jestem takim prawdziwym nubem, słuchajcie, smuteczek dla mnie, tak, słuchajcie, smuteczek. Ale dobra, bierzemy się do roboty, słuchajcie, i lecimy do pierwszego priv serwera, słuchajcie, pierwszego youtubera i zobaczymy, czy on tam będzie i jak to w ogóle wygląda. Słuchajcie, lecimy, jazda! A więc dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie na priv serwerze, słuchajcie, pierwszego youtubera, słuchajcie, czyli Simona i zdaje się, moi drodzy, że tutaj, słuchajcie, też Teddy w ogóle, zobaczcie, mamy na serwerze Simona, słuchajcie, są też inni w ogóle ludzie. W każdym razie będziemy ich teraz błagać o pety i zobaczymy, słuchajcie, czy którykolwiek z nich, słuchajcie, damy jakiegoś peta. I w ogóle mam prezent do odebrania, hurra, słuchajcie, pierwszy prezent nubowski, zobaczcie. No podbiera prezent i mamy, słuchajcie, wow, mamy diamenty przynajmniej, muszę je tylko pozbierać, słuchajcie, no nie, czemu ja muszę zbierać te diamenty? Ale dobra, słuchajcie, w takim razie wchodzimy do akcji i zaraz zaczyna się, słuchajcie, błaganie o peta i zobaczymy, słuchajcie, czy ktoś nam da jakiekolwiek pety za darmo. Okej, moi drodzy, zobaczcie, co napisałem. Hejka, jestem nubem i nic nie mam. Mam ty 20 subów, słuchajcie. Please pet. Słuchajcie, zobaczymy, czy ktoś tam, słuchajcie, napisałem. Aha, słuchajcie, Teddy napisał ha, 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 jaki noob, tylko 20 sub. No dobra, słuchajcie, ale no jestem biedak, proszę peta, no proszę. Hej Teddy, hej, to dobra, słuchajcie, napisałem do niego hej Teddy. Mogę jakiegoś peta, proszę, bo nic nie mam. Więc bardzo proszę jakiegoś peta, nie, w sumie mam jednego, tylko kotka zwykłego, no ale proszę, no. Słuchajcie, gdzie oni są wszyscy? Czemu nikogo nie ma na spawnie, naprawdę? No ktoś mógł w ogóle gdzieś Simon, zobaczcie, musimy też go poszukać, ale dobra, słuchajcie, może Teddy mi w ogóle coś, słuchajcie, przynajmniej odpisał. Wina Axolotl World to dostaniesz, ha, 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 no co to jest? Słuchajcie, się ze mnie śmieją, no że jestem nubem, no co jest? To się tak nie bawię, nie no. Please chodź na, please, napiszemy, słuchajcie, wbij na spawn Teddy. Ej, zobaczcie, ktoś tutaj ma, ej, zobaczcie, to jest Simon, ile on ma huge petów, co jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć huge petów ma, co jest? Zobaczcie na to. Ej, co jest?
Czy to jest huge cupcake? Zobaczcie na to, jakie to są pety, ma 7 huge petów, co jest? A to jest w ogóle Teddy, no zobaczcie, jak on wygląda, czemu wygląda jak bałwan w ogóle? Co? Teddy, please, oglądam cię od dziecka, jestem biedak, pomóż. Daj coś. Naprawdę, to nie jest takie trudne poratować nooba petem, proszę. Nie daję nubom, ha ha ha, no co jest, no nie, no, no proszę, naprawdę, no nie mogę tak, słuchajcie, być, no nie, nie, no proszę, jakiekolwiek, cokolwiek, please. Moja mama cię nawet ogląda, naprawdę, no pierwszy youtuber mi nie da żadnego peta, to jest przykre, no nie, no proszę, naprawdę. On musi mieć jakiegoś peta, zobaczcie. Ej, on ma nawet jakiś peta, którego ode mnie dostał, no widzicie tego peta, no to jest pet, którego no tam jakiś dostał dla Jeremiego, no zobaczcie. To jest to, co jest, no to jest mój pet, zobaczcie. Ha, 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 jeszcze się ze mnie śmieje, nie no, słuchajcie, Simon w ogóle chyba awczy, zobaczcie, Simon jest na razie AFK, ale zobaczcie, no ten Teddy przynajmniej może mi coś dać. O, mamy od niego trade'a, tak jest, mamy trade'a, zobaczcie, mamy trade'a. No czy on mi, ej, czemu on ma psa, który się nazywa Jeremi Noob? Ej, bez jaj, słuchajcie, jestem w ogóle, zobaczcie, przecież ja nie jestem żadnego mojego konta. Czemu on ma pieska, który się nazywa Jeremi Noob? Ej, ej, zaraz, słuchajcie, nie, to jest troszkę dziwne, słuchajcie, czemu on ma psa, który się nazywa Jeremi Noob? Słuchajcie, skoro to nawet, zobaczcie, on nie ma prawa wiedzieć, że to jestem ja, bo to jest jakieś konto biedak 123 PLT. No czemu on mi go daje? No czemu? Please lepszego. Naprawdę, no please lepszego. Please, daj ktoś peta, biedak jestem, zobaczcie, proszę. Pomóżcie, no na start, no siema Teddy, ja wielki fan, no fajnie, ale ktoś biedakowi może by pomógł. No prosimy, typie, typie, no nie, nie odchodź, nie. Ale czy Teddy by może też nam da w ogóle lepszego? Please, serio, no Teddy, proszę. Ej, słuchajcie, nie, ja naprawdę, ja muszę zdobyć, ja poproszę Simona któregoś z tych huge petów, naprawdę, moi drodzy, ale poczekamy, aż on będzie, słuchajcie, od AFK. Gdy właśnie, moi drodzy, Teddy dalej tutaj se stoi i słuchajcie, udaje, że go nie ma, jest super, naprawdę. Ej, zobaczcie, Simon napisał, Teddy, kto cię prosi o pety? O, zobaczcie, Simon jest przynajmniej od AFK. Zobaczcie, on tam jest, dobra. Napiszemy. Jakiś noob, no czemu oni mi od noobów wysyłają? Dobra, napisałem, słuchajcie, tak, Simon, please, jestem noob, pomóż, ja biedak. Teddy się ze mnie śmieje, a jestem mały i nie mam nic. O, zobaczcie, mamy trade od Simona, zobaczcie. Mamy trade od Simona. Trzymaj, no czemu on mi daje tylko szarka? No nie, no, no nie, no słuchajcie, szarki mi daje, no nie, no jak coś lepszego, naprawdę. Ej, no bez jaj, oni mają tyle tych petów, widzicie te huge caty? Nie, no naprawdę, no. Nie, no <laughs> ja się tak nie bawię, no czemu się ze mnie na tym znęcają? Na start spoko, no nie, no please. O, zobaczcie, Teddy mi daje trade'a, no słuchajcie, mamy trade'a od Teddy'ego. Zobaczcie, moi drodzy, naprawdę, no pierwsi youtuberzy i takie rzeczy, nie no, naprawdę, słuchajcie, prosimy. Masz prezent, o zobaczcie, 400, co on mi daje? 400 bilionów, tak jest, proszę, prosimy, tak jest, zobaczcie. Co jest, mamy półtrylionowego peta na start. O, ej, co jest? Czemu to skasa? Ej, ej, zaraz, zaraz, zaraz. Musi śmieje. Ha, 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 żartowałem, no nie, no proszę, no. Proszę. Serio, no naprawdę, moi drodzy, pierwsi youtuberzy, ja się tak nie bawię, naprawdę, no pomogliby naprawdę chociaż. Zobaczcie, jakie pety tutaj latają, no nie, gdzie jest Simon w ogóle? No tam jest, zobaczcie te huge pety, co jest? Nie, naprawdę, ja otwieram prezent, słuchajcie, ale oni muszą mi coś dać. O, zobaczcie, Teddy coś napisał, może to do mnie, słuchajcie, a może nie, więc zobaczymy. On napisał, zobaczcie, a może... Ej, zobaczcie, co a może, co może, co może, prosimy Teddy. Taki nubek? To chyba o mnie, zobaczcie. O, mamy trade'a od Teddy'ego, zobaczcie, mamy trade'a, proszę, <laughs> coś mi dał, proszę.
Naprawdę, ja mu dam wszystko. Zobaczcie, dwa... Ej, no to są jakieś słabe pety, no nie, no coś lepszego, no proszę. Proszę lepszego, no naprawdę, no proszę. Proszę lepsze. O, zobaczcie, 300B, tak, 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 please, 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 słuchajcie. Tak jest, akceptujemy to, zobaczcie, wow. Wtedy to zaakceptował, zobaczcie, mamy dwa pety 300B na start, jeju, super, zobaczcie. Dobra, słuchajcie, wtedy nam tam się, słuchajcie, zrehabilitował i nam pomógł, wow, dobra. Słuchajcie, ale tam dla ciebie, biedak, ej, dam ci, biedak. Ej, zobaczcie, ten też napisał, że da mi. I zobaczcie, mamy kolejnego trade'a od Nerpał. Zobaczcie, 143 biliony. Wow, naprawdę, jeżeli on chce, to dzięki wielkie, słuchajcie. Zobaczcie, jeszcze więcej. To 243 biliony, naprawdę, dzięki w ogóle, wow, dzięki. Ale zaraz pójdziemy do Simona, bo też jego poprosimy o pety, słuchajcie, ale serio, wow. Mamy, słuchajcie, coraz więcej petów, zobaczcie, moi drodzy, mamy już naprawdę porządne pety. Już jesteśmy, słuchajcie, najgorszymi biedakami, ale słuchajcie, dobra, musimy zdobyć jakiegoś huge cata albo coś, słuchajcie, lepszego. W każdym razie, dobra, słuchajcie, tam jest Simon w ogóle, a w ogóle mamy kolejny prezent, jestem, czy zauważyliście, zobaczcie. Mamy kolejne, słuchajcie, tutaj lootbagi, przynajmniej jestem najbiedniejszy już, a nie jestem, słuchajcie, przykra sprawa. Dobra, słuchajcie, tu jest Simon w ogóle, może jego poprosimy jeszcze. Simon! Zobaczcie, coś napisał, co? Zobaczcie, coś mi, słuchajcie, Simon napisał, co? Aha, słuchajcie, co? I coś napisał. Słuchajcie, ja napiszę w takim razie tak. Masz mega fajne pety, a ja jestem mega biedny, daj coś, please. Prawda, musi mi coś dać, naprawdę, dasz coś samo, no ten typek też prosi. Masz mega fajne pety, a jestem mega biedny, daj coś, please. Dałem ci już. Ej, no słuchajcie, a bo <laughs> mi dał najsłabsze pety, Simon, no naprawdę. Simon, no nie może być huge cupcake, czy wy to widzicie? Mogę ci dać huge cata, może mi dać, co jest? Tak, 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 prosimy. Prosimy huge cata, naprawdę, zobaczcie, huge cupcake. Ja aż jednego przytulę, słuchajcie, się przytulę tego huge cupcake, naprawdę. No wiesz, o zobaczcie, on może mi serio go da, zobaczcie. Nie wiem, czy mógłbym ci ufać. Możesz. Naprawdę, możesz, Simon, mi ufać. Ja zwykły biedak. Nie skamer. To mi to potwierdzi. No, każdy może tak mówić. No słuchajcie, nie mam pojęcia, ale naprawdę niech Simon chociaż na chwilę da nam jakiegoś huge peta. Chyba jednak nie daje. No dobra, dobra, dobra. Dobra. Please daj, oddam. Naprawdę, nie, naprawdę, słuchajcie, prosimy. Naprawdę. Huge cupcake'a. Naprawdę, słuchajcie, proszę, please, huge cupcake'a, proszę, proszę, huge cupcake'a, naprawdę. On jest taki świetny, zobaczcie, go tak chciałbym mieć, słuchajcie. Boję się. Napiszemy, słuchajcie, <laughs> nie wiem, ja też. Nie wiem, słuchajcie, co mogę napisać, ale prosimy. Proszę, zaufaj mi, słuchajcie, w ogóle wiem, że brzmi jak taki typowy skamer, słuchajcie. Super XD, co teraz? No, nie wiem. Dobra, ja mu daję trade'a, nie wiem, proszę. Niech mi to ktoś potwierdzi. No nie ma kto potwierdzić, naprawdę. <laughs> Napisałem, słuchajcie, przyrzekam na swoją nubowską duszę. Naprawdę, nie, na Simon, nie odchodź, <laughs> nie, nie odchodź, słuchajcie, chyba tego się wkurzył, nie, nie, nie. Simon, nie odchodź ode mnie, nie, no jaki smutek, nie no, musi mi coś dać, musi mi go pożyć chociaż na chwilę. Zobaczcie, jeszcze Goti w ogóle wbił, napiszemy siema Goti, da, pomóż. Nie wiem, słuchajcie, siema Goti, pomóż, naprawdę, ktokolwiek musi. Mordko! Zobaczcie, jak już pisze, ufam ci. A, słuchajcie, ufa mi, spoko, bo Teddy mi tak powiedział. Aha, słuchajcie, Teddy mi ufa, w sumie jest spoko, no dobra, dobra, to daj. Rej. Czemu oni się wyzywają Goti, to no, czemu oni się wyzywają?
Dam ci huge torta na jeden dzień, musisz mi go oddać, bo stracisz moje zaufanie. No, dobra. Mamy trade'a, zobaczcie, mamy trade'a od Simona. Czy on mi... Ej, zobaczcie, jest faktycznie on, co jest? Ej, zobaczcie, on jest faktycznie. Zobaczcie, huge cupcake, czy wy to widzicie? Co jest grane? Ej, zobaczcie, huge cupcake i właśnie teraz, zobaczcie, co jest grane. Wow, czy wy to widzicie, moi drodzy? Właśnie, co tu się stanęło, moi drodzy? Właśnie mamy huge cupcake'a, zobaczcie na to. Wow, jakim cudem, słuchajcie, mamy huge cupcake'a, serio, co jest, co się właśnie tutaj stanęło, moi drodzy? Nie wiem, słuchajcie, ale zobaczcie na to. Mamy właśnie huge cupcake'a, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, teraz, ej, słuchajcie, co wy na to, że teraz uciekamy i nie wracamy tutaj? Jest, słuchajcie, to byłoby, słuchajcie, naprawdę, to byłoby, słuchajcie, przykra sprawa. Słuchajcie, napisałem teraz najbardziej dubowską rzecz. Napisałem, słuchajcie, siema, siema, mam huge cupcake. No i co teraz, słuchajcie, flexior, flexior na serwie. Ej, słuchajcie, bo się kłócą na czacie w ogóle, ale w każdym razie, moi drodzy, co wy na to, abyśmy Ej, serio? Masz huge cupcake? No, <laughs> napiszemy, mam, a co? Taki biedak, serio? No, a może chcesz coś jeszcze dać? Może, słuchajcie, Goti by chciał coś jeszcze dać, słuchajcie. W ogóle mamy trzech youtuberów, co jest grane na jednym serwerze, słuchajcie. Ale może chciałby coś dać naprawdę. O, mamy trade od Lace'a, słuchajcie, ale to jest, słuchajcie. Aha, bo on chce się ze mną tradeować, słuchajcie, na huge cupcake'a, to może nie, słuchajcie, bo ja nie chciałem go komuś, słuchajcie, dać. Ej, ale serio, zobaczcie na tego huge cupcake'a, moi drodzy, on jest tak zarąbistym petem, zobaczcie, jak on ładnie wygląda wokół, moi drodzy. Ale serio, zobaczcie, moi drodzy, na to. On ma best frienda, ma też charma, słuchajcie, czyli większa szansa na bonusy podczas kiedy jesteśmy kiedy mamy go, słuchajcie, w EQ i naprawdę, moi drodzy, w ogóle zobaczcie, mamy kolejnego gifta. Ja, słuchajcie, nam powinien tylko wypaść jeszcze, słuchajcie, ten huge cupcake z tego gifta, naprawdę, zobaczcie. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę się udało, mamy, słuchajcie, huge cupcake'a. Zobaczcie, ludzie nawet piszą, wow, biedak da. Zobaczcie, wszyscy się śmieją, że jestem biedakiem i mam huge cupcake'a, słuchajcie, ale serio. Oddaj go! Nie zasługujesz, to chyba do mnie jest, no ej, no ja nie zasługuję na tego peta, co jest? Jesteś biedakiem, typie, no ja no. Goti, daj peta, please. Proszę, daj peta, no bo już huge cupcake'a chcę więcej, bo jestem pazernym nubem. Jesteś biedakiem, typie. Goti, oddaj peta. Dam ci, jak dasz mi cupcake. Ej, słuchajcie, teraz powiem go oddać Gotiemu i ja nie będę taki zły, słuchajcie. O, mamy od niego trade'a, słuchajcie, mamy trade'a. Mamy trade'a. Please. O, zobaczcie, exclusive Ice Cream Cone. Zobaczcie, 1 trylion. Co to jest? Fairy Queen. Ej, zobaczcie, jakie trade'a nam daje Goti. Ej, słuchajcie, co wy na to, abyśmy to przehandlowali z tego peta? Nie. Ja nie jestem takim złym człowiekiem, słuchajcie, żeby handlować peta Simona za to wszystko, słuchajcie, nie, to byłoby za mocne. Ale serio, no słuchajcie, Ice Cream Cone, Fairy Queen, nie, słuchajcie, to jest kurczę kuszące, ale nie, to jest tyle warte w ogóle, co ja się zastanawiam w ogóle, ej, to nie jest tyle warte, a 10 milionów jeszcze gemów. O nie, no słuchajcie, nie no, wiecie co, moi drodzy, wiecie co, ja to zaakceptuję, słuchajcie, wiem, zaakceptuję, słuchajcie, i będę udało, żeby tutaj nigdy nie było w ogóle, <laughs> o nie, to byłoby złe. Nie no, słuchajcie, napiszemy ma u o. A teraz 1 bilion gemów nam daje, zobaczcie, znaczy 1 miliard w sumie, czy bilion. Jak mało? 1 bilion! No mało, panie kochany, no to jest za mało. Jaki bilion? Daj cupcake serio, zaraz ci go oddam, no to ja też tak samo pisałem, ja wiem, jak to się robi, słuchajcie, nie ze mną te numery, słuchajcie. Chcę do indeks, tak, słuchajcie, chcę do indeks, nie, słuchajcie.
Daj dwa razy tyle. Słuchajcie, teraz Gothic co nas tego peta? Ja przy takim razie daj dwa razy tyle. No i spoko. To się wale, reportuje cię, no nie. <laughs> Co jest Gothic Morage'a? Nie, Gothic, nie odchodź, nie. Dobra, słuchajcie, trudno, wiecie co, ja już chyba dosyć mam tego na dzisiaj. Ja oddam tego peta Simonowi. Najpierw niego w takim razie Simon Trade. Słuchajcie, najpierw w takim razie Simon Trade. Ja nie chcę mieć już dłużej tego peta wykupu, bo widzę, że przykuwa on bardzo złe emocje. Ej, dobra, słuchajcie, Simon dawał nam huge'a, a nie, dobra, dobra, w takim razie dajemy go mu, ja, słuchajcie, ja już nie chcę mieć, albo wiecie co, damy mu, albo dobra, damy mu, słuchajcie, to, albo dobra, damy mu tyle, słuchajcie, nie chcę mieć tego peta dłużej w się go boję. Ja się naprawdę go boję i nie mam zamiaru go dłużej mieć, słuchajcie, bo naprawdę wzbudza on jakieś dziwne emocje tutaj. W każdym razie, moi drodzy, damy tylko jeszcze, oddamy, słuchajcie, tylko jeszcze temu tego peta, którego on mi dał, słuchajcie, gdzie jest tedy, słuchajcie, tedy trade napiszemy do niego. Dobra, słuchajcie, oddaję w takim razie temu te pety, ja już nie chcę mieć, słuchajcie, weku, ja już mam dosyć tych petów, słuchajcie, ja już kończę tutaj, wychodzimy z tego konta, moi drodzy, ja już to są jakieś dziwne, słuchajcie, emocje w ogóle w sensie mi tutaj rzucają, ja nie wiem, słuchajcie, ja wychodzę stąd, dajemy, słuchajcie, te pety i w każdym razie to było na tyle, moi drodzy, elo, cześć, papa, słuchajcie, siemano, ja już wam żegnam, słuchajcie, już dosyć nubowania na tym dziwnym serwerze, więc elo, papa.